SalesMachines. Podcasty na temat sprzedaży, procesów oraz rozwoju firmy. Zapraszamy. Witajcie. Ja nazywam się Krajewski Paweł i dziś powiem Wam więcej na temat tego, jak zbudować najlepszy zespół sprzedażowy. Także zapraszam. Spróbuję Ci dzisiaj powiedzieć troszkę więcej na temat tego, jak właśnie taki zespół zbudować. Jednak zanim przejdziemy do samego procesu budowania takiego zespołu, musimy odpowiedzieć sobie na pytanie, jakie struktury ten zespół powinien mieć. Często właściciele, z którymi rozmawiałem, mieli właśnie problemy pokroju, ilu powinni zatrudnić handlowców, czy powinni mieć kierownika zespołu, czy powinni mieć dyrektora sprzedaży, jak szkolić tych handlowców, co robić, żeby oni byli lepsi i tak dalej, i tak dalej. To są często właśnie pytania, na które musimy sobie odpowiedzieć już na samym początku. Osobiście uważam, że bardzo dobrze w zespole sprzedażowym mieć dyrektora sprzedaży, jeżeli mamy większy dział handlowy. Jeżeli ten dział handlowy jest mniejszy, załóżmy mamy 5-6 handlowców, warto mieć kierownika zespołu. Ten kierownik zespołu powinien również sprzedawać i powinien dawać przykład innym handlowcom, w jaki sposób kontaktować się z tymi klientami, w jaki sposób z nimi działać, co robić, żeby zamykać te potencjalne okazje sprzedażowe i również dawać im przykład tego, jak powinni obrabiać wszystkie lidy, które podejmują. Kolejną z kwestii, która często się pojawia, to jest, czy zatrudnić specjalistów, czy może zatrudniać po prostu tak zwanych, w cudzysłowie, ludzi z ulicy. Dlaczego ludzi z ulicy? Dlatego, że na przykład bierzemy osobę bez doświadczenia, przeważnie jakiegoś juniora, kogoś, kto mało potrafi i dopiero chce zacząć swoją przygodę ze sprzedażą. Oczywiście najważniejsze jest odpowiedzieć sobie na pytanie, jaki mamy budżet. No bo jeżeli chcemy zatrudniać tylko specjalistów i chcemy zatrudnić, dajmy na to, 4 specjalistów, to to jest bardzo duży koszt. Średnio taki specjalista będzie nas kosztował od 8 do 15, 16 tysięcy brutto, w zależności w jakiej branży działamy. Jeżeli natomiast będziemy chcieli zatrudnić juniorów, no to możemy ich zatrudnić za mniejsze pieniądze, ale na przykład możemy stworzyć jakiś bardzo fajny model prowizyjny. No i jaki model wybrać? Na czym się wzorować? Co zrobić, żeby stworzyć ten zespół? Bardzo często, jak tworzyłem zespoły sprzedażowe, starałem się je oprzeć na jednej, minimum jednej doświadczonej osobie, która może mi pomóc, jeżeli byłem kierownikiem sprzedaży, oraz na kilku osobach, które dopiero zaczynają swoją przygodę ze sprzedażą. Czyli my uczymy te osoby od zera. Dlaczego akurat taki sposób zawsze sam wybierałem? Nie wiem, czy kojarzysz różnego rodzaju akademie piłkarskie. Jest taka akademia jak Akademia Benfiki Lizbony, która wypuszcza bardzo dużo talentów do swojej pierwszej drużyny. Oni po pewnym okresie są sprzedawani do czołowych zespołów piłkarskich w lidze angielskiej, W lidze hiszpańskiej, włoskiej, niemieckiej. Na tym taka akademia zarabia bardzo duże pieniądze. My, jako firma, nie możemy sobie pozwolić na to, że wyszkolimy takiego handlowca i ten handlowiec później nam pójdzie do jakiejś innej firmy za większe pieniądze. Ale możemy stworzyć odpowiednie warunki dla tych sprzedawców, których sami wyszkolimy, których sami przyjmiemy, do tego, żeby oni później z nami zostali, żeby cały czas sprzedawali nasze rozwiązanie i żeby byli zadowoleni z tego, co robią. Oczywiście nie musimy wybrać tego akurat modelu, możemy się wzorować na innych modelach, na przykład zatrudniać tylko i wyłącznie najlepszych. Mamy więcej budżetu, więc możemy sobie na to pozwolić i wokół tych najlepszych budować właśnie bardzo dobry zespół sprzedażowy. Czy to się opłaca? Myślę, że w pewnym stopniu, jeżeli mamy bardzo fajnego dyrektora sprzedaży oraz kierowników sprzedaży, jak najbardziej nam się to uda. Jeżeli natomiast wrócimy do przypadku, gdzie mamy mniejszy dział handlowy, czyli mamy załóżmy od 1 do 6, 7 handlowców, to wtedy zdecydowanie lepiej wybrać ten model Akademii Piłkarskiej, gdzie opieramy naszą sprzedaż o jednego doświadczonego handlowca, który może być też kierownikiem, oraz o kilku innych niedoświadczonych handlowców, których możemy nazwać na przykład juniorami i których będziemy sami szkolić. Co w takim razie powinniśmy zrobić? Powinniśmy na pewno zainwestować w to, aby stworzyć odpowiednie programy szkoleniowe, treningi czy po prostu środowisko pracy, które pozwoli im się rozwijać. Najlepiej często wykorzystać właśnie tego kierownika sprzedaży, który już ma doświadczenie, aby w jakiś sposób przekazywał tą wiedzę juniorom. Może to robić poprzez swoje własne demokole, czyli tak zwane spotkania online z klientami, gdzie reszta zespołu może słuchać, może uczyć się od niego tego, w jaki sposób rozmawiać z tymi klientami, w jaki sposób przeprowadzić odpowiednio takie spotkanie online z prospektem, jak również może tworzyć różnego rodzaju materiały szkoleniowe, które później będzie przekazywał tym pracownikom, dzięki czemu oni również będą mogli się rozwijać. Skupiłbym się tutaj jednak na tym, jakie treningi powinien taki kierownik prowadzić. Tak jak już wspomniałem, może po prostu zabierać handlowców na swoje demokole. Bardzo fajnymi treningami są treningi na sucho, jakieś inscenizacje różnego rodzaju scenek sprzedażowych. Jest to o tyle fajne, że możemy stworzyć różnego rodzaju scenariusze, gdzie nasi handlowcy będą musieli poradzić sobie z różnymi przeszkodami. Bardzo fajnie to działa, jeżeli ktoś nie ma zbyt dużo doświadczenia, ponieważ on może sobie naprawdę poćwiczyć podczas takich scenek, z tym na przykład kierownikiem sprzedaży, w jaki sposób zadawać pytania, w jaki sposób pytać o budżet, w jaki sposób wybadać potrzebę klienta, w jaki sposób przejść do odpowiedniego zamykania sprzedaży, dowiadywania się, jaki budżet ten potencjalny klient ma i tak dalej, i tak dalej.
Tego typu treningi mają na celu stworzenie takiego mechanizmu u naszych handlowców, żeby oni po prostu widzieli, jak działa nasz proces sprzedażowy, w jaki sposób sprzedajemy, jak chcemy, żeby oni z tymi klientami rozmawiali i dzięki temu łatwiej im później jest to zaimplementować podczas ich własnego procesu sprzedażowego z prawdziwym potencjalnym klientem. Dodatkowo pamiętaj, że sprzedawca może podzielić się z innym sprzedawcą tym, w jaki sposób zamknął daną okazję sprzedażową. Czyli możemy zrobić na open space albo przy biurku różnego rodzaju spotkania, gdzie jeden ze sprzedawców opowiada, jak zamknął ostatni temat sprzedażowy. Może poprowadzić innych handlowców przez proces od A do Z, czyli co zrobił, jak telefonował, w jaki sposób rozmawiał na tym spotkaniu online z klientem, jakiego rodzaju ofertę wysłał do tego klienta, co nastąpiło dalej, jakie były następne kroki i tak dalej, i tak dalej. I na tej podstawie reszta ze sprzedawców może się zastanowić, wyciągnąć wnioski i ewentualnie zaimplementować coś do swojej własnej gry. I tutaj też istotne, żeby budować ten zespół w oparciu o ducha zespołu, czyli w oparciu o to, żeby każdy z tych sprzedawców był tak zwanym team playerem, czyli potrafił działać zespołowo, nie był indywidualistą, bo jeżeli zaczniemy budować zespół w oparciu o indywidualistów, to później będziemy mieli bardzo, ale to bardzo duży problem z tym, żeby oni się tą wiedzą dzielili między sobą. Kolejnym krokiem w celu stworzenia bardzo dobrego i najlepszego zespołu sprzedażowego jest to, byśmy mieli odpowiedni proces sprzedażowy. Czym jest sam proces sprzedażowy? No, to jest bardzo szerokie pojęcie. To jest wszystko, co dzieje się w naszym dziale handlowym. Zaczynamy od leadów, czyli w jaki sposób te leady generujemy, jak wygląda kwalifikacja tych leadów, kto te leady kwalifikuje, kto powinien umawiać demokole, jak umawiamy te demokole, kto powinien dostać jakiego demokola, czy po takim spotkaniu wysyłamy jakąś ofertę, czy otwieramy okazje sprzedażowe, czy zamykamy okazje sprzedażowe i tak dalej, i tak dalej. To wszystko jest właśnie tym naszym procesem sprzedażowym. Ja osobiście zaczynam taki proces sprzedażowy od tej naszej Akademii Piłkarskiej, czyli biorąc pod uwagę, że możemy na przykład pozwolić sobie na jednego, dwóch handlowców, którzy są wysokiej klasy, specjalistami i do tego na przykład trzech, czterech juniorów, możemy skompletować bardzo fajny zespół sprzedażowy. Czyli mamy bramkarza, który kwalifikuje lidy, które do nas wpadają, następnie umawia nam spotkania sprzedażowe, które w zależności od tego, jak wysoko zostały ocenione przez tego bramkarza, będą trafiały do naszych pomocników, obrońców lub też napastników. Przy założeniu, że ci napastnicy na przykład to jest właśnie jeden lub drugi najlepszy z naszych handlowców. I oni dostaną te najlepszej klasy lidy, które zostały zakwalifikowane przez tego naszego bramkarza, czyli takiego juniora.
Ok, to porozmawialiśmy sobie o strukturach, porozmawialiśmy sobie o modelu piłkarskim lub po prostu modelu eksperckim. Poruszyliśmy kwestie szkoleniowe, czyli to, w jaki sposób prowadzić odpowiednie szkolenia dla naszych sprzedawców. Powiedziałem też troszkę więcej na temat procesu sprzedażowego. I teraz fajnie, jak przejdziemy sobie do skryptu sprzedażowego. Teraz mam do Ciebie pytanie, czy Ty sam używasz skryptów? Szczerze mówiąc, zrobiłem raz bardzo fajne badania efektywności pracy na cold callingu, czyli tak zwanym zimnym dzwonieniu do potencjalnych klientów, którzy nie wiedzą, że w ogóle istniejemy. Dzwoniłem do pierwszej grupy potencjalnych klientów bez żadnego skryptu sprzedażowego, czyli na takim totalnym flow. Do drugiej grupy potencjalnych klientów dzwoniłem przy użyciu skryptu sprzedażowego. Na sam koniec oczywiście badałem konwersję tego, z której z tych grup miałem więcej umówionych spotkań sprzedażowych. Ponad 45% więcej umówionych spotkań miałem, gdy używałem skryptu sprzedażowego. Dlatego uważam, że jest to bardzo, ale to bardzo dobre i istotne, żeby taki skrypt sprzedażowy wprowadzić we własnym zespole. Oczywiście wiesz, ten skrypt sprzedażowy musi być w miarę prosty. On musi być taki bardzo, ale to bardzo elastyczny dla każdego z naszych handlowców. Istotnym elementem tutaj jest dopasowanie tego skryptu do branży, w której działasz. Warto też dodać tam różnego rodzaju obiekcje, z którymi spotykasz się już przy pierwszym połączeniu telefonicznym, jak również różnego rodzaju problemy, z którymi spotykają się potencjalni klienci. To wszystko pomoże Ci dużo łatwiej stworzyć taki skrypt sprzedażowy, który zdecydowanie poprawi Twoją konwersję. W następnym kroku warto pomyśleć o skrypcie, który pomoże nam podczas spotkań online. Taki skrypt jest troszkę bardziej obszerny, ale w nim możesz dodać różnego rodzaju pytania, które mogą być pomocne podczas takiej rozmowy z klientem. Jak również ogólnie możesz stworzyć skrypt, który jest oparty o każdy krok takiej rozmowy, czyli jakieś pytania poznawcze, pytania otwarte, jak nawiązać później z takich pytań do budżetu, jak rozmawiać o kosztach, jak rozmawiać o tym, kto jest decyzyjny i tak dalej, i tak dalej. To wszystko pomoże Ci w łatwy sposób ustrukturyzować swoje prezentacje oraz dużo lepiej kwalifikować i dyskwalifikować potencjalnych klientów. Myśląc o naprawdę dobrym zespole sprzedażowym, nie możesz zapomnieć o narzędziach, które pozwolą im odpowiednio pracować. I nie, <laughs> nie mówię tutaj o telefonie komórkowym, o słuchawkach z mikrofonem, tylko mówię tutaj o CRM-ie, mówię tutaj o różnego rodzaju dodatkowych toolach, które dużo łatwiej usprawnią ich procesy. Jeżeli korzystacie z różnych, naprawdę z różnych kanałów komunikacji, na przykład z WhatsAppa, Telegrama, czy może dodatkowo z Viber, Skype, warto wtedy pomyśleć o narzędziach jak Franz, który pozwoli Ci w jednym miejscu mieć wszystkie te komunikatory, dzięki czemu dużo łatwiej będą mogli porozumiewać się z klientami.
Czy też o narzędziu, które pozwoli im trzymać wszystkie templatki w jednym miejscu i dużo łatwiej i szybciej używać poprzez różnego rodzaju skróty klawiszowe oraz systemu do dzwonienia online, żeby nie musieli za każdym razem wpisywać numeru do telefonu komórkowego. To dużo bardziej przyspiesza ich działania oraz pozwala im optymalizować swój czas pracy. Oczywiście mogę Ci mówić jeszcze o kilku innych narzędziach, które można by zaimplementować do Waszego zespołu sprzedażowego, jeżeli na przykład mówimy o outboundzie, czy jeżeli chcemy sami pozyskiwać różnego rodzaju leady. Jednak myślę akurat, że to jest idealny temat na osobny po prostu odcinek, w którym będę mógł podzielić się z Tobą więcej na temat tego, jak zbudować odpowiednią strategię e-mail marketingową, która będzie opierała się właśnie o typowy outbound i o pozyskiwanie potencjalnych klientów. Po tym skrypcie sprzedażowym, po tych różnych narzędziach, które mogą usprawnić naszą pracę, myślę, że warto również poruszyć temat raportów. Po pierwsze, raporty i różnego rodzaju dashboardy będą umożliwiały im rywalizację. Oczywiście ta rywalizacja musi być zdrowa. Nie powinno się budować zespołów, w których rywalizacja oparta jest o bardzo niezdrowe zachowania. Czyli na przykład sprzedawcy zaczynają podkradać sobie lidy, zaczynają bardzo nerwowo podchodzić do swoich obowiązków, zaczynają rzucać sobie kłody pod nogi, czy też po prostu robią różnego rodzaju świństwa, żeby być najlepszym. Dlatego tak ważne jest budowanie zespołu w oparciu o zdrową rywalizację. Mając odpowiedniego rodzaju raporty i dashboardy, jesteśmy w stanie pokazać im wszystkie najważniejsze informacje, czyli to, ile umówili spotkań, to ile tych spotkań przeprowadzili, to jak dużo aktywności zrobili w danym miesiącu, jak również możemy pokazać dokładną sprzedaż każdego z tych handlowców. Oczywiście możemy tworzyć też różnego rodzaju specyficzne raporty, które pozwolą nam w znacznym stopniu poprawić efektywność naszego zespołu, jak również badać różnego rodzaju zależności między różnymi konwersjami, współczynnikami, które przyczyniają się oczywiście do polepszenia wyników. No tak, mówimy tutaj o sprzedaży, a nie poruszyłem jeszcze prowizji. To też jest bardzo istotny element tworzenia udanych zespołów sprzedażowych. Zauważyłem, że najlepsze zespoły sprzedażowe są tworzone w oparciu o prowizje, które nie mają sufitu, czyli są to tak zwane prowizje, które mogą iść bardzo, ale to bardzo wysoko. Najlepszym jest tworzenie zespołów, które wiedzą, że im więcej sprzedadzą, im więcej dowiozą nam bardzo fajnego nowego biznesu, tym więcej zarobią. Dlaczego to jest takie fajne? Po pierwsze dlatego, że bardzo wielu sprzedawców, tych naprawdę dobrych sprzedawców, którzy zaczynają czuć sprzedaż, nawet jeżeli są juniorami, jest motywowanych bardzo mocno przez pieniądze. Więc jeżeli stworzymy prowizje, które umożliwią im zarabianie 10, 20, 30, 50 tysięcy złotych, to wierz mi na słowo, będą siedzieli troszkę dłużej w pracy, nie będą siedzieli od 8 do 16, tylko będą starali się zoptymalizować swój proces sprzedażowy w taki sposób, żeby jak najwięcej dowieść dla firmy oraz oczywiście dla zespołu i dla siebie, żeby ten payslip na koniec miesiąca był bardzo dobry.
Taka też bardzo fajna wskazówka, jak liczyć na przykład to, czy dany handlowiec nam się zwraca, czy nam się nie zwraca. Czyli w jaki sposób stworzyć ten system prowizyjny, żeby również firma na tym cały czas zarabiała. Bardzo fajnie pracować w oparciu o tak zwany threshold, czyli tak zwany próg. Musimy sobie po prostu wziąć wtedy i policzyć, ile kosztuje nas utrzymanie danego handlowca. Jeżeli płacimy mu, dajmy na to, 5000 zł brutto plus koszta firmy, to wtedy musimy wyliczyć, ile taki handlowiec musi przywieźć nam nowego biznesu, żeby się zwrócił. Jeżeli ten sprzedawca sprzeda za taką ilość pieniędzy nowe umowy, to wtedy możemy aplikować mu pierwszą prowizję. I wiadomym jest, że jeżeli zaczyna sprzedawać więcej, więcej i więcej, to możemy stworzyć progresywny procent od sprzedaży. Więc jeśli sprzeda za 10 tysięcy złotych, to ma na przykład 10% prowizji. Jeżeli sprzeda za 20 tysięcy złotych, to ma na przykład 15% prowizji, 30 tysięcy złotych na przykład 22% prowizji i tym podobne. I jednym już z ostatnich elementów są konferencje sprzedażowe. To też jest coś, co warto wdrożyć do swojego biznesu. Oczywiście, ja zdaję sobie sprawę z tego, że możesz mieć na przykład branżę, w której te konferencje nie mają racji bytu. Jeżeli jednak działasz w branży, w której warto jeździć na konferencje, to zachęcam Cię do tego, żeby wysyłać tam swoich handlowców. To jest często miejsce, z którego możesz przywieźć naprawdę bardzo dużo potencjalnych klientów i Twoi handlowcy mogą zdecydowanie poprawić swój własny pipeline i wygenerować bardzo dużo nowego biznesu. To jest również coś, co oni mogą potraktować jako benefit, ponieważ podróżują po Europie, po świecie, czy też po Polsce. Konferencje sprzedażowe często również pozwalają im znacznie bardziej rozwinąć ich umiejętności miękkie, ponieważ muszą spotykać się z tymi potencjalnymi klientami twarzą w twarz, rozmawiać z nimi przy stoisku, czy też samemu po prostu zrobić ten networking, chodzić na różnego rodzaju imprezy po konferencji, które są naprawdę bardzo, bardzo dobrym źródłem potencjalnych klientów. Ale zostawiając już konferencję na boku, trzeba też pamiętać o jednym bardzo istotnym czynniku, który pomoże Twoim handlowcom i sprzedawcom rozwijać się. I nie, nie mówię o tym, żeby znów robić im szkolenia, ale mówię tutaj o spotkaniu kierownika sprzedaży wraz z jego własnymi sprzedawcami, czyli tak zwanymi spotkaniami indywidualnymi. Na tych spotkaniach kierownik sprzedaży powinien pokazać liczby, jakie ten sprzedawca wykręcił przez ostatni miesiąc, kwartał, pół roku, jak również różnego rodzaju tendencje. Czy te tendencje są spadkowe, czy może wzrostowe, czy jest jakaś stagnacja, gdzie można coś zmienić, żeby ten sprzedawca coraz więcej sprzedawał i coraz bardziej był zadowolony z tego, że tutaj w naszym zespole jest, rozwija się, działa i dowozi bardzo dużo nowego biznesu.
Te wszystkie rzeczy, o których Ci dzisiaj powiedziałem, to są rzeczy, które warto zaimplementować, jeżeli tworzymy zespół sprzedażowy. Jestem wręcz przekonany, że jeśli krok po kroku będziesz wdrażał te rzeczy do swojego własnego działu handlowego, to zobaczysz bardzo fajne efekty końcowe, które przyczynią się do znacznych wzrostów sprzedaży w Twojej firmie. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Ci się podobał. Jeżeli masz jakieś pytania, śmiało pisz do mnie. Zapraszam do komentowania, zostawienia łapki w górę, subskrybowania i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Trzymaj się, hej!